Cześć wszystkim! Dziś porozmawiamy o planowanym ogromnym zakupie wyrzutni HIMARS w ramach programu Homar. Jak będzie wyglądać, jakie są możliwości tego systemu, co wniesie do polskiego wojska oraz zbrojeniówki i czy w ogóle stać nas na ten zakup oraz czy od tego zakupu Polska stanie się artyleryjską potęgą. O tym w tym materiale. Tymczasem zapraszam do oglądania i komentowania. Słowem wstępu jeszcze chcę uspokoić i zapewnić, iż wciąż pracuję nad częścią filmów, takich jak choćby relacje z wojny na Ukrainie, czy opis używanego tam sprzętu i broni oraz nad filmem z odpowiedziami na pytania od widzów, czyli od Was. Ostatnio bardzo dużo również dzieje się w naszym rodzimym przemyśle, w naszym kraju i są dość spore zakupy, więc będzie się dużo działo i postaram się to wszystko nadgonić w filmach. Wiedzcie, że mimo dość ograniczonego czasu stale nad nimi pracuję. Tymczasem przejdźmy do HIMARSów. Zaczniemy od tego, czym jest HIMARS i jaka jest jego historia. M sto czterdzieści dwa HIMARS, czyli rozwinięcie z angielskiego High Mobility Artillery Rocket System, czyli system artylerii rakietowej wysokiej mobilności. Jest to wieloprowadnicowa wyrzutnia rakietowa. Historia powstania HIMARSa jest dość krótka. Stany Zjednoczone poszukiwały lżejszego odpowiednika dla systemu M dwieście siedemdziesiąt M L R S, przede wszystkim odpowiednika, który poruszałby się na podwoziu kołowym, który po pierwsze jest tańszy w eksploatacji od podwozia gąsienicowego, a po drugie byłoby łatwiejsze w transporcie choćby za pomocą samolotów transportowych C sto trzydzieści Hercules. Program opracowania takiego systemu ruszył w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, a już cztery lata później prototyp przechodził testy ogniowe, a cały program opracowania tego systemu został z powodzeniem zakończony w dwa tysiące drugim roku. Wyrzutnia HIMARSa jest osadzona na sześciokołowym podwoziu, a za jej obsługę odpowiada trzech żołnierzy: kierowca, operator uzbrojenia oraz dowódca. Kabina jest całkowicie zamknięta i opancerzona i zapewnia ochronę przed ostrzałem z broni ręcznej oraz odłamkami od pocisków artyleryjskich. Wyposażenie elektroniczne oraz systemy kierowania ogniem są takie same jak w przypadku wyrzutni M dwieście siedemdziesiąt. Wyrzutnia jest też taka sama jak na wozie M dwieście siedemdziesiąt, jednak zabiera ona o połowę mniejszą liczbę pocisków, maksymalnie do sześciu sztuk. I teraz najważniejsze, czyli to, jakie są możliwości HIMARSów. I tutaj odpowiedź brzmi, to zależy. HIMARSy posiadają całą gamę pocisków dwieście siedemdziesiąt siedem milimetrów, stąd przedstawię te ciekawsze i bardziej specyficzne, czy te, z których prawdopodobnie będzie korzystać Polska. Zaczniemy od pocisków niekierowanych. Podstawowymi pociskami niekierowanymi są pociski ćwiczebne oraz ćwiczebne o obniżonym zasięgu i koszcie użycia, które nie posiadają głowic bojowych. Z niekierowanych pocisków bojowych HIMARSy posiadają możliwość prowadzenia ognia pociskami M dwadzieścia sześć A dwa. Są to pociski z głowicą kasetową o zasięgu minimalnym dziesięciu, a maksymalnym czterdziestu pięciu kilometrów.
oraz choćby pociski M dwadzieścia sześć A T dwa, również z głowicą kasetową, która wyrzuca trzydzieści dwie miny przeciwpancerne. Jednak HIMARS rozwija swoje prawdziwe możliwości dopiero po wyposażeniu w pociski kierowane. Konkretnie chodzi tu o całą rodzinę pocisków G M L R S. Są to pociski, których cechą wspólną jest fakt, iż posiadają one nawigację inercyjną, czyli tak zwaną zliczeniową, oraz G P S. Oznacza to, że komputer pocisku oblicza na podstawie danych, jakie posiada, czyli choćby prędkości i wysokości, tor lotu i gdzie pocisk się aktualnie znajduje, oraz samodzielnie koryguje tor lotu. Podstawowym pociskiem G M L R S jest M trzydzieści jeden, który zakupiła Polska w liczbie dwustu szesnastu pocisków. M trzydzieści jeden jest wyposażony w głowicę odłamkowo-burzącą o masie osiemdziesięciu dziewięciu kilogramów oraz zapalnik działający w dwóch trybach działania, uderzeniowym oraz ze zwłoką. Najnowszy M trzydzieści jeden A jeden ma także tryb działania zapalnika zbliżeniowy. Wersją rozwojową tego pocisku jest pocisk M trzydzieści A jeden A W. Wprowadzono go do uzbrojenia w dwa tysiące piętnastym roku i wyposażono w głowicę produkowaną przez A T K o masie osiemdziesięciu dziewięciu kilogramów z mało wrażliwym materiałem wybuchowym. To, co jest w tej głowicy ciekawego, to fakt, że zawiera ona sto sześćdziesiąt tysięcy prefragmentowanych odłamków w postaci kulek wolframowych i służy do rażenia obszarowego przy ogniu kontrbateryjnym, do rażenia systemów obrony przeciwlotniczej czy do rażenia punktów dowodzenia i innych wartościowych celów. Oba typy pocisków G M L R S mają dziewięćdziesiąt procent części wymiennych, a Polska zakupiła do tej pory pięćdziesiąt cztery pociski w wersji A W. Zasięg obu pocisków to od piętnastu do powyżej siedemdziesięciu kilometrów, choć nie wiadomo dokładnie ile, więc można przyjąć, że do siedemdziesięciu kilometrów. Bliskim krewnym tych pocisków jest pocisk M trzydzieści D P I C M, który posiada głowicę kasetową i zasięg do sześćdziesięciu kilometrów, jednak nie wiadomo, czy jest on wciąż produkowany. Jednak to nie jest cały arsenał, jaki może się posługiwać HIMARS, ponieważ zamiast wieloprowadnicowej wyrzutni można go uzbroić w pojedynczą wyrzutnię pocisków balistycznych rodziny A T A C M S. Najpopularniejszym pociskiem z tej rodziny jest wprowadzony w dwa tysiące szesnastym roku M pięćdziesiąt siedem A jeden i tych pocisków Polska zakupiła trzydzieści sztuk. Jest on również kierowany inercyjnie oraz z pomocą G P S i posiada głowicę burzącą o masie dwustu czternastu kilogramów z zapalnikiem programowalnym. Przy czym zasięg tego pocisku to do trzystu kilometrów, a w opracowaniu są pociski o zasięgu pięćset oraz tysiąc kilometrów.
Zdolności tych pocisków biją na głowę toczki, a przy opracowaniu wspomnianych nowych typów dorównują, a nawet przewyższają zasięgiem Iskandery. Wspomniałem, że Polska zakupiła już HIMARSy. Dotąd zakupiliśmy jeden dywizjon HIMARSów z dwudziestoma wyrzutniami oraz sprzętem towarzyszącym w postaci dziewiętnastu wozów transportowo-załadowczych, osiemnastu przyczep z trzema wozami ewakuacyjnymi oraz dwudziestoma siedmioma wozami dowodzenia i wozami warsztatowymi wraz z dwustoma siedemdziesięcioma pociskami G M L R S oraz trzydziestoma balistycznymi A T A C M S. Zostały one zakupione w ramach programu Homar, który początkowo zakładał pozyskanie stu sześćdziesięciu wyrzutni. Stanęło jednak tylko na tym, co wyżej wymieniłem. Do niedawna, ponieważ minister M O N poinformował, cytuję, zwiększamy zdolności wojsk rakietowych i artylerii. Podpisałem zapytanie ofertowe L O R dotyczące pozyskania pięciuset wyrzutni M sto czterdzieści dwa HIMARS na potrzeby osiemdziesięciu baterii systemu Homar. Planujemy wysoki stopień polonizacji tego sprzętu oraz jego integrację z polskim systemem zarządzania walką. I wiadomość ta była szokiem dla każdego, kto choć trochę tematem się interesuje, ponieważ pozyskanie połowy z tych wyrzutni byłoby krokiem milowym, jeśli chodzi o nasze zdolności. A pięćset wyrzutni to wręcz nierealistyczna liczba i jest na tyle nierealistyczna, że rzecznik prasowy M O N-u musiał od razu potwierdzić, iż tak, faktycznie chodzi o zakup pięciuset wyrzutni. Koszt pozyskania gotowych systemów z Ameryki byłby wręcz kosmiczny. Odpowiedzią na to ma być głęboka polonizacja tych systemów, które mają powstać przy dużym współudziale naszego polskiego przemysłu. To duża różnica w porównaniu z pierwszym zakupem, w ramach którego Polska zakupiła w pełni amerykańskie systemy, można powiedzieć spółki. I tutaj w grę wchodzi podwozie, czy bardziej poprawnie platforma, na której ta wyrzutnia zostanie osadzona. Z całą pewnością będzie ona spolonizowana i najprawdopodobniej będą to Jelcze. A sam moduł wyrzutni będzie produkcji Stanów Zjednoczonych. Polonizacji ma ulec też przynajmniej jeden typ pocisku. I tutaj powiem szczerze, istotne byłoby, aby przy takiej liczbie wyrzutni Polska posiadała zdolności produkcyjne co najmniej kilku typów pocisków. Zaczynając od pocisków ćwiczebnych, przez zwykłe niekierowane pociski rakietowe, które jak pokazują ukraińskie doświadczenia, są potrzebne w tysiącach, jeśli nie dziesiątkach tysięcy sztuk. Byłoby doskonale, gdybyśmy posiadali też możliwość produkcji amunicji kierowanej i tutaj może być różnie. Zostaje też jeszcze jedna kwestia, choć dość kontrowersyjna. Istotnym poszerzeniem możliwości HIMARSów byłoby produkowanie amunicji kasetowej, czy to kierowanej, czy niekierowanej, ale kasetowej. I tutaj uprzedzam komentarze, Polska nie jest stroną konwencji zakazującej posiadania czy też używania amunicji kasetowej, więc opracowanie jej byłoby jak najbardziej realistyczne, jest to tylko kwestia chęci.
i zdolności. Mimo wszystko mamy pewne doświadczenia z produkcją tego typu amunicji, jeśli chodzi o amunicję kasetową, jeśli chodzi o bomby kasetowe, więc przy współudziale bądź choćby cichym przyzwoleniu Stanów Zjednoczonych myślę, że nie byłoby problemu z opracowaniem jej. Ostatnią kwestią, którą pragnę poruszyć, jest to, co jest istotą tego zakupu. To, że sam HIMARS będzie wpięty w polski system zarządzania polem walki Topaz. O systemie tym mówiłem już wielokrotnie, omawiając produkty choćby od W B Electronics, stąd odsyłam do materiału o programie Gladius. Dość powiedzieć, że drony takie jak Flyeye czy Łoś będą w stanie korygować i kierować ogniem artylerii konwencjonalnej, artylerii rakietowej, w tym HIMARSów oraz amunicji krążącej. I to już się spina w całkiem dobry system, a patrząc perspektywicznie, dane do HIMARSów będą mogły przesyłać również drony takie jak Reaper, Bayraktar czy samoloty F trzydzieści pięć. A to przy użyciu pocisków balistycznych z HIMARSa pozwoliłoby razić głębokie zaplecze przeciwnika, od lotnisk przez składy paliwa i transporty kolejowe, po systemy przeciwlotnicze czy systemy rakietowe takie jak Iskander. O HIMARSie i całym tym zakupie można by tu mówić naprawdę długo, choćby o tym, gdzie te HIMARSy trafią, gdzie będzie miała miejsce produkcja i jak będzie wyglądał cały proces szkolenia. Tutaj też pojawia się kilka problemów. Choć bardziej politycznie można powiedzieć, że są to wyzwania, nie problemy. Ale do użytkowników HIMARSów należą między innymi Rumunia, Singapur czy Stany Zjednoczone oraz Zjednoczone Emiraty Arabskie. Być może także Ukraina. Szansą przy tak dużym zakupie byłoby utworzenie swoistego centrum serwisowego czy też produkcyjnego w Polsce. Mogłoby to zachęcić państwa ościenne, państwa europejskie do zakupu tego typu uzbrojenia. I na koniec koszty. Cały zakup wyniesie spokojnie ponad dziesięć miliardów dolarów. I to przy ostrożnej kalkulacji. Z całą pewnością będzie to kilkanaście miliardów. I tutaj pojawiają się głosy, a także płonne nadzieje z nimi związane, że choćby część z tego zakupu będzie sfinansowana z tak zwanego amerykańskiego Lend-Lease Act, ponieważ to naprawdę spory zakup. I aby to dobrze oddać, planujemy pozyskanie pięciuset wyrzutni. Gdyby to była połowa z nich, to byłby ogromny sukces, ale pięćset od dwa tysiące ósmego do dwa tysiące dwudziestego roku, czyli przez dwanaście lat, wyprodukowano około czterystu wyrzutni, a cała armia Stanów Zjednoczonych docelowo, docelowo, ponieważ sama wciąż pozyskuje te systemy, chce posiadać trochę ponad pięćset wyrzutni. Cała armia Stanów Zjednoczonych. Osobiście więc uważam, że zakup ten jest bardzo dobry. Jest to zakup, który jest ogromny. Sam bym się takiego nie spodziewał. Jak ktoś by mi kilka dni temu powiedział, iż ten zakup będzie tak wielki, Nie uwierzyłbym. Stąd obawiam się o jego realizację. Mimo wszystko jest to zakup dobry. Dobra artyleria z dobrym rozpoznaniem, z dobrą świadomością sytuacyjną jest w stanie zmienić obraz całej wojny, nie tylko bitew. To tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że materiał się podobał i zachęcam do obejrzenia innych materiałów, choćby o programie Gladius. Zachęcam również do komentowania i polubienia, a nowych widzów zachęcam do subskrypcji. Trzymajcie się!